Krople Toda i pan Roman, który jest żywym przykładem stosowania kropli. Jakie są pana doświadczenia?
Moje doświadczenia z kroplami zaczęły się w zeszłym roku. Poznałem je dzięki mojemu koledze, który mi wytłumaczył, na czym polega działanie i jaki mają skład. Zdrowym, zdrowym odżywianiem interesuję się już od dwudziestu lat. Spowodował to wypadek samochodowy, który wywołał u mnie szereg dolegliwości, którymi sobie jakoś musiałem sam poradzić. Niekoniecznie zawsze mogłem liczyć na pomoc medycyny niestety. Krople ze względu na składniki, które powszechnie znamy, zawierają czosnek, rokitnik, zawierają czarną borówkę, głóg, czerwoną paprykę chili, doskonale działają, uruchamiają enzymy w naszym organizmie. Same zresztą są źródłem wielu enzymów i związków M S M, szczególnie czosnek, które uruchamiają wszelkiego rodzaju procesy w komórkach, poprawiają mikrokrążenie, bardzo dobrze oddziaływują, jeśli chodzi o dotlenienie, są transporterem też wielu, wielu cennych składników, uruchamiają przede wszystkim enzymy drugiej fazy wątrobowej, które są niezwykle istotne w pracy całego naszego organizmu. Dzięki czemu poprawia nam się ukrwienie, krótko mówiąc i takim bardziej przystępnym może językiem dla większości. Zaczynamy się lepiej czuć, skóra lepiej wygląda, lepiej się śpi, mamy więcej energii, goją nam się stany zapalne w organizmie, dlatego że przede wszystkim czerwona papryka, jeśli chodzi o związek kapsaicynę, powoduje bardzo silne oddziaływanie na pozytywne oczywiście, na wszelkiego rodzaju stany zapalne w naszym organizmie. Krótko mówiąc, krople mają bardzo szerokie spektrum działania, a przede wszystkim najistotniejszą rzeczą, o którym, o których trzeba powiedzieć, jest to, że one się wchłaniają bezpośrednio przez śluzówkę, czyli na poziomie komórkowym. Trudno wyobrazić sobie przyjmowanie różnego rodzaju witamin i minerałów, gdy mamy uszkodzony układ pokarmowy, przez który tak naprawdę powinniśmy większość tych rzeczy dostarczać. Niestety uszkodzenie kosmków jelitowych powoduje bardzo dużą trudność, a czasami wręcz uniemożliwia przyjmowanie różnych wartości z pokarmów, które na co dzień jemy. I tutaj Przychodzą nam z pomocą właśnie krople, które swoim działaniem wywołują naprawę i odbudowują nam ten układ pokarmowy, a jednocześnie same błyskawicznie dostają się do naszego organizmu i to właśnie jest najcenniejszą zaletą tych kropli.
Przez ten okres stosowania kropli, czy zauważył pan jakiś dyskomfort czy, czy przeciwwskazania?
Nie. Jedynym dyskomfortem na początku była detoksykacja organizmu, która ze względu na wiedzę, którą posiadam, jest procesem naturalnym i byłem przygotowany do tego. Po prostu układ nasz wydalania zaczął intensywniej pracować, podniosła się przemiana materii, w związku procesy metaboliczne zaczęły gwałtowniej zachodzić troszeczkę, ale to był bardzo krótki okres, trwał nie dłużej niż trzy dni, potem się wszystko zaczęło normować. Każdy musi przez to przejść, dlatego że posiadamy w naszym organizmie niezliczoną ilość różnych toksyn, które tak naprawdę, jeżeli będą niewydalane we właściwy sposób, tutaj przypominam wszystkim o odpowiedniej ilości płynów, niekoniecznie z wyznaczoną granicą, ale każdy z nas powinien tych płynów przyjmować i to w postaci czystej wody naj, najlepiej. Tyle, ile jest w stanie wypić, ale należy pamiętać, żeby to nie była szklanka wody na dzień, dlatego że jest to o wiele za mało, żeby z organizmu wspomóc nasz organizm, po prostu wyrzucić te toksyny, dlatego że nasz organizm ma tak naprawdę wiele <clears throat> zdolności takich naturalnych do samoistnego samoleczenia i samoistnej regeneracji. Natomiast przy dużym zanieczyszczeniu, no niestety nie jest w stanie sobie sam pomóc w tym. Nie?
Czyli krople TODA polecałby pan każdemu, kto cierpi właściwie najbardziej na jakie schorzenia?
Przede wszystkim polecam to osobom, <clears throat> które mają problemy z, z krążeniem, osobom po wszelkiego rodzaju udarach, dla cukrzyków, dla osób, które przeszły na przykład operację wycięcia woreczka żółciowego, które no, niestety są, można nawet powiedzieć, upośledzone w jakimś stopniu, dlatego że nie produkują pewnego rodzaju enzymów. Nasz organizm w ogóle nie produkuje niektórych enzymów, ale tutaj zabierając jeszcze woreczek żółciowy powodujemy dodatkową trudność, a wiemy o tym, że wątroba nie wspomagana przez woreczek żółciowy, który tą żółć produkuje, między innymi, bardzo słabo sobie później radzi Jeśli chodzi o działanie naszego organizmu, bo przecież wątroba i nerki to dwa naturalne i największe filtry w naszym organizmie. Wszystkim, którzy chcą się dobrze czuć, którzy chcą dobrze wyglądać i którzy chcą być zdrowi.